No dzień dobry, zapraszam Was dzisiaj na Waszą ulubioną serię, czyli Foodbook. Dzisiaj zrobimy nieco wiosennego jedzenia, bo już są szparagi, botwina, rzodkiewki i nawet zdecydowaliśmy się na zakup jeszcze nie sezonowych, ale truskawek, bo po prostu nie mogłam przejść obok nich obojętnie, już były takie piękne, czerwone, także dzisiaj będziemy robić przepyszne jedzenie i mamy nadzieję, że z niego skorzystacie. Zapraszamy. Zabieramy się za śniadanie i z racji tego, że dzisiaj idziemy do pracy dużo, dużo później, to zrobię śniadanie, drugie śniadanie oraz deser, cóż za przykładna pani domu. Zabieramy się na początku za śniadanie, co jest oczywiste. I na śniadanie zrobimy podpłomyki. I dla mnie podpłomyki to jest taka fancy nazwa, a tak naprawdę zawsze mój dziadek robił podpłomyki, kiedy robiliśmy przez cały dzień pierogi dla całej rodziny, w setkach, bo to było pierogów na cały tydzień, dla całej rodziny wielodzietnej. <laughs> I po prostu zostawało trochę ciasta, nie było już farszu i wtedy robiliśmy sobie podpłomyki, właśnie podpłomyki. I to było tak tłuste, tak przesolone, a tak przepyszne. I kiedyś, kiedy dopiero zaczęliśmy ze sobą mieszkać z Piotrem, zrobiłam te podpłomyki. Cały po prostu dom śmierdział tym tłuszczem i po prostu tym spaleniem. I Piotr mówi, fu, nie będę tego jadł. A jak zaczął, to nie mógł skończyć, bo to było takie pyszne. Ale dzisiaj zrobimy trochę wersję fit, a nie mojego dziadka, czyli będzie bez tłuszczu. Ale właśnie to jest dla Was opcja, jeżeli robicie pierogi, jeżeli Wam zostanie ciasto, nie będziecie mieli farszu, to można właśnie takie podpłomyczki sobie zrobić. I proszę, śniadanie gotowe. Dla mnie tutaj jeszcze jest trochę sera, jest szczypiorek, cebula, rzodkiewka, pesto i feta, a dla Piotra jest bez cebuli i bez sera, bez parmezanu. Przepyszne! Zjedliśmy śniadanie i było przepyszne. Teraz zabieram się za placuszki. Te placuszki weźmiemy sobie, strasznie krzywy kadr. Te placuszki weźmiemy sobie na wynos w opakowania, żeby zjeść je później. One będą z botwinką, z cukinią oraz z czosnkiem. Zabieram się za robotę.
Zabieram się za robienie sosu, to nie będzie nic nadzwyczajnego, po prostu sos czosnkowy, ale robię taki, jak robi moja mama, czyli z serka wiejskiego. Będzie serek wiejski, naturalny jogurt, czosnek oraz majonez. My jesteśmy fanami majonezu Winiary, ale z racji tego, że Winiary się już nie je, to robiliśmy duże testy na naszym Instagramie, wybierając jakiś dobry majonez i zdecydowaliśmy się na ten z Lidla. Był nam polecany przez wiele osób i rzeczywiście jest przepyszny, także robię sos, a placuszki się tutaj pieką. Robię ten sos i sobie myślę, że bez sensu, bo dodałam serek wiejski i majonez, bez sensu dodawać naturalny jogurt. Dawno nie robiłam tego sosu, stąd też ta pomyłka. Dodałam już czosnek, moja mama zawsze dodaje rzeżuchę, ale ja nie mam, więc dodam jakiś koperek albo pietruchę. Się prezentuje wałówka na drogę do pracy. Tu jest ten sos, tu są 4 placuszki, zamykam to. I jeszcze mam trochę czasu, więc zrobię ciasto. Zabieram się za ciasto. Ciasto jest banalnie proste i ono jest w ogóle z tego e-booka, z tego foodbooka. On był na kanale 3 lata temu, na tym poprzednim kanale, więc niezła jazda. Ja sama korzystam z moich e-booków. Foodbooków, Boże, jak mi się mylą słowa. No, jest potrzebny dojrzały banan, puszka fasoli, erytrytol, proszek do pieczenia, jajka, oliwa i kakao. Zaraz widzę, że mi się rozładuje bateria, więc muszę to zrobić poza kamerą. Pokażę Wam efekt końcowy.
Ciasto gotowe, wygląda super, smakuje przepysznie, bo już próbowaliśmy bez czekolady i bez truskawek. Tylko teraz wyszło nam jakoś takie mocno, mocno fasolowe, ale właśnie kiedy się poleje polewą i doda truskawek, to jest takie super czekoladowe, także bierzemy się do jedzenia. Jest już bardzo późno, zabieram się za obiad i mamy strasznie już nieświeże szparagi. To jest ostatni moment na nie, więc dzisiaj zrobimy je na obiad i na kolację. Na obiad, na szybki obiad, bo jesteśmy po prostu bardzo głodni. Robię omlet, tutaj mam 6 jajeczek, tutaj mam już szparagi, więc szybko ogarniam omlet, wsadzam szparagi, wsadzam to do piekarnika, za 15 minut będzie obiad, więc to jest właśnie idealnie. A na kolację Piotr zrobi pizzę. Ja robię obiad, a Piotr już się zabiera za kolację, bo serio jest późno i Piotr będzie, wiecie, pizza, drożdże i te sprawy, więc to trochę potrwa. Chcesz coś powiedzieć? Chcesz się pokazać, że robisz?
Tak, pokażę się z miską. Biorę sobie miskę i będę robił ciasto drożdżowe, tak żeby sobie wyrosło, bo ciasto drożdżowe musi wyrosnąć, więc 40 minut trochę będzie sobie leżało.
Na tę pizzę w ogóle, co robi Piotr, macie przepis u niego na kanale. Ten kanał nie funkcjonuje, umarł śmiercią naturalną, ale zapraszamy.
On się przydaje, nie umarł.
No, przydaje się, przydaje.
<laughs> Bo niektórzy chodzą chyba, słyszałem.
No na pewno. Ja wstawiam już swój obiad, nasz obiad, do piekarnika na 15 minut. A ja teraz jeszcze do obiadu robię sałatkę z botwiny, bo mamy już zdechłe liście botwinki. No, my ogólnie dzisiaj mamy wszystko zdechłe, <laughs> więc to jest ostatni dzień, żeby zrobić właśnie coś z tej botwiny, także robię sałatkę. Myślę, że ona fajnie do tego omletu będzie pasować. To jest nasz obiad dzisiaj, wyjadanie resztek. Tu trochę zasłaniam. Sałatka, halloumi, botwina, rzodkiewka. Rzodkiewka też była taka słaba, od wczoraj leżała w wodzie i odżyła. Ulubione orzechy oraz sos miodowo-musztardowy. No i ten omlet jajkowy ze szparagami. Także przekładam i jem.
Proszę bardzo, nasza kolacja zrobiona przez Piotra. Chcesz coś powiedzieć?
Wyszło to bardzo ładnie, jest ciekawe, jak to smakuje.
Na pewno przepysznie, przecież jedliśmy ją wiele razy, tylko zawsze robiliśmy z jajkiem, ale dzisiaj z racji tego, że kolacja, to bez jajka.